Mam nadzieję, że Hania już wstała. Czy dzisiaj idziemy może na drugą lekcję? Hmm, Haniu? Hej, Haniu! Haniu, kochana, czy ty idziesz dzisiaj na drugą lekcję? Dlaczego nie, nie wstajesz? Nie, idę na pierwszą. Co? Jak to na pierwszą? No to musisz już wstawać, bo się spóźnisz. O nie, mamo, naprawdę? Dlaczego nie obudziłaś mnie wcześniej? No dobrze, no ja myślałam, że idziesz na drugą lekcję, no skąd mogłam wiedzieć? Idę ci zrobić szybko śniadanie, dobrze? No, także szybko się przyszykuj i schodź na dół, przygotuję ci kanapki do szkoły. No raz, raz. O nie, jeśli przyjdę za późno do szkoły, to dostanę wpis do dziennika. <laughs> Czy jakąś naganę, czy coś, no już nie wiem. Muszę się pospieszyć. No dobra, no to y, co mogę jeszcze ominąć? Toaleta na pewno nie. Włosy szybko wyszczotkuję. Zęby? Nie, nie mam czasu. Och, już muszę lecieć.
Hmm?
Y, wezmę sobie może po drodze jakąś gumę do żucia czy coś. Mam nadzieję, że mama zrobiła mi już śniadanie.
Ej, Hania, słuchaj, mam problem.
Co jest, Emma? Strasznie się spieszę.
Bo zobacz, bo tutaj pod spodem jest taka dziurka. Mogłabyś mi to czymś zakleić, proszę.
Emma, proszę cię, poradź sobie z tym sama. Ja muszę lecieć do szkoły, bo się spóźnię.
Yy, Hania, ale dziwnie pachnie ci z buzi. Nie myłaś zębów czy coś? Zaraz powiem mamie.
Oj nie, nie, no nie myłam zębów, tylko nic jej nie mów. Wezmę sobie jakąś gumę.
O kurczę, guma do żucia to jest dobry pomysł. Zalepię nią tutaj tą dziurkę. Genialne.
No dobra, ja się muszę zdecydowanie spieszyć do szkoły. O, Haniu, jesteś wreszcie. Tutaj są twoje rzeczy do szkoły. Proszę bardzo. O, mama, dobra, ja już nawet nie chcę nic zjeść. Biorę tylko plecak i lecę. Oj, Haniu, mam nadzieję, że wszystko ze sobą dzisiaj wzięłaś do tej szkoły, co? No mamo, no przecież to jest normalny dzień w szkole, no co, czego miałabym zapomnieć? Na pewno niczego ważnego. Lecę już, pa! Do zobaczenia! Ojej, w jej pośpiechu na pewno czegoś bym zapomniała. Ciekawe, co to będzie w jej przypadku. Hmm. Ojej, jak Hania zaraz nie przyjdzie, to ja już idę chyba do klasy, nie chcę się spóźnić. No i gdzie ona? A, zobacz, chyba biegnie. Hania! Jej, Hania, co się stało? Ojej, chyba nigdy w życiu się tak nie spieszyłam. Słuchajcie, zaspałam, ale dobrze, dobrze, że się nie spóźniłam, to cud. No, Pija, o nie, czemu masz tą torbę? Tylko nie mów, że jest W F.
Hmm.
Mm, no jest W F, na drugiej lekcji. E, nie wzięłaś rzeczy? O nie, w całym tym pośpiechu zapomniałam o W F-ie, nie wzięłam rzeczy na zmianę. Oj, nie przejmuj się, nikt się nie zorientuje. O, chyba, co nie? No właśnie, zresztą nasz WF-ista przecież niespecjalnie zwraca uwagę na to, w co jesteśmy ubrani. Możesz iść w tym, czym jesteś.
Hmm?
Hmm, chyba macie rację, dziewczyny. Dobra, nie będę się tym przejmować. Na razie chodźmy na lekcję, żebyśmy się nie spóźniły bez sensu. Uch, no dobra. Ej, Pija, co my teraz mamy właściwie? No jak co mamy? Angielski. Zrobiłaś zadanie domowe, mam nadzieję, bo było zadane. O nie, zadanie domowe, angielski. Ja myślałam, że mamy teraz sztukę. Och. Słucham? E, czy ja słyszałam, że ktoś tutaj pomylił lekcję? Oj, Rety, przepraszam bardzo, tak, y, nie, y, znaczy dzisiaj jestem trochę zagubiona.
Co to ma być za przerwanie w lekcji? To jest wpis do dziennika. No i gdzie jest ten dziennik? No co się z nim stało? Czy ktoś, czy ktoś go widział? Halo? O rety, faktycznie zapomniałam go przynieść, już lecę. Co to w ogóle ma być dzisiaj? Dzieciaki, jesteście takie niezorganizowane. Za to, że jesteś odpowiedzialna za dziennik, a go nie przyniosłaś, też powinnaś dostać wpis. Oj dobra, no proszę pani, przecież już idę. Ja to zawsze o czymś zapomnę. Albo zmazać tablicę, albo przynieść dziennik. Matko. Ach, no dobra, no to już jest. Mam nadzieję, że mi jednak nie wpisze tej nagany czy tam czego. Och. Ej ty, słuchaj, stój! Ej, co wy ode mnie chcecie? Nie znam was. No, słuchaj, czy ty nie jesteś w klasie przypadkiem z tą dziewczyną, co nosi e, t-shirt z koniem i ta druga na wózku? Kojarzysz je? E, no tak, są u mnie w klasie, ale o co chodzi dokładnie? Słuchaj, a co macie za lekcję teraz? A potem właściwie, nie, następną lekcję jaką macie. E, no teraz mamy angielski, a potem mamy W F. <gasps> Świetnie, dobra, to załatwimy to dzisiaj, jest!
Hmm.
E, to było mega dziwne, po co one w ogóle mnie zatrzymały i czemu cieszyły się, że mamy W F? Dziwne. Co jest najważniejszą regułą w języku angielskim, no? Yy, odmiana czasownika, no, no nie wiem. Halo, dzień dobry dzieci! Czy mogę na momencik przerwać? No jeśli trzeba, no to oczywiście, ale o co chodzi? Dzieci, dzisiaj wasz WF-ista odwołał lekcję, bo jest chory niestety. <laughs> Wow, idealnie, akurat wtedy, kiedy nie wzięłam rzeczy na W F, nie mamy W F-u. Super, uff, ale mi się upiekło. No nie, no nie może być. Ja przytachałam całą tą torbę bez sensu. O, ja nie mogę. Oj, chyba za wcześnie zaczęliście się cieszyć. Macie zastępstwo z inną nauczycielką od W F-u. No nie, jeszcze nowa nauczycielka. E, no dobrze, panie Fiołek, w takim razie życzę udanej lekcji i ja już uciekam. Oj, Haniu, no już weź się w garść, mamy tutaj angielski, prawda? E, tak, przepraszam, dzisiaj ten dzień jest po prostu mega niefortunny. <laughs> Teraz Hania musi się tłumaczyć i jest na celowniku. Celowniku nauczyciela, przynajmniej to nie on nie chodzi tym razem. <laughs> Nie jestem jedyna. O matko, ten angielski już mnie tak denerwuje. I jeszcze ta pani Fiołek jest wiecznie niezadowolona. Och, całe szczęście jest W F. Ach, już nie wiem co gorsze, iść na W F bez ciuchów na zmianę, czy być na tym strasznym angielskim. O. Słucham, czy ja dobrze słyszałam? Jestem strasznie zawiedziona, Haniu. Ojej, pani Fiołek to naprawdę przesadza. Chodźmy na ten W F. O co dzisiaj chodzi? Co, jestem jedyna, która będzie się dzisiaj przebierać, czy, czy jak? E? Czemu mamy się przebierać? Przecież e, ta kobieta nie wie, jakie mamy ciuchy. Bez sensu tracić czas. No, w sumie racja, a ja tak w ogóle nie mam dzisiaj w ogóle ochoty na W F. Ostatnio zresztą skręciłam sobie palec. No cóż, mi jest wszystko jedno. Będę w takim razie jedyną osobą, która się przebrała. Hm. No, a poza tym... A, Hania, jakby co, to mam jeszcze jedną koszulkę na zmianę, chcesz? O, super, Pia! No to w takim razie będę mogła się przebrać. Ekstra, dzięki! Wow, zobacz, ale dobrze mi pasuje, idealnie. Ale masz super koszulkę, Pia, nowa? No, wiesz co, ostatnio byłam z mamą na zakupach w sportowym sklepie i strasznie mi się spodobała. Fajna, co? To jest odzież termalna, wiesz? Hej, dziewczyny, chodźmy już, co? Żebyśmy się nie spóźniły. No, dzień dobry, dzieciaki! Witajcie serdecznie u mnie na W F-ie. Jestem Iwona Silna. Eee, tej pani chyba coś się pomyliło. Ona wygląda, jakby miała iść na basen, co? Dzieciaki, czy kojarzycie Ninja Warriora? Dzisiaj tym się zajmiemy. Ekstra, cała przebieralnia już jest wolna, nikogo nie ma. Zaczynamy? No pewnie.
Ale zrobiłam oczy, co? No, to będzie mega dla nich kompromitujące. To co, zabieramy tą koszulkę? To jest koszulka tej blondynki. E, no i jeszcze weźmy torbę. Mm, to jest chyba wszystko ich, no. O, rety. Dzisiaj wcale nie żałuję, że nie mogłam brać udziału w całej lekcji. To dopiero był morderczy wysiłek. O, rety, ja już nie mogę, ale będę miała zakwasy. No ja też. O, ej, co się stało z naszymi rzeczami? Właśnie, moich też nie ma. Mm, no ciekawe, kto to mógł być. Ej, dlaczego tak na mnie patrzycie? Ja przecież byłam cały czas z wami na lekcji, nie mogłam to być ja, prawda? Nie wydaje się wam? No właśnie, a poza tym, kto miałby w ogóle chcieć i dlaczego kraść wasze ciuchy, które są obrzydliwe i w ogóle nic nie warte? No ekstra, Pija, i co my teraz zrobimy bez naszych rzeczy na przebranie? Ktoś naprawdę nam ukradł ciuchy. No. Wiesz co, naprawdę. Sonia, mogłabyś się przyznać, to ty to zorganizowałaś, prawda? Zawsze robiłaś mi takie głupie żarty i w podstawówce, i teraz. Przyznaj się. Gdzie jest moja koszulka? E? Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest twoja koszulka, nie mam z tym nic wspólnego. Mogę przysiąc naprawdę na moją mamę. Tym razem to musiał być ktoś inny, wiesz? Nie macie prawa mnie obwiniać. Zresztą widziałyście, że byłam z wami na tej lekcji. I dużo osób to potwierdzi. Wiesz co, ja już to twoje świetne aktorstwo znam. Idziemy teraz pod prysznic, a jak wrócimy, to chcemy widzieć tutaj nasze ciuchy z powrotem na ławkach. Rozumiemy się? Dlaczego w ogóle miałabym się tym przejmować? To nie byłam ja, nie mam z tym nic wspólnego i nie wiem, gdzie są wasze ciuchy. Pff, idę na następną lekcję. Ja też idę po swoje rzeczy do innej sali, dziewczyny. No, świetnie. Ciekawe, czy się jeszcze zorientuję. <laughs> Chyba poszły też pod prysznic. Bierzemy więcej? No, pewnie, ale będą jaja. <laughs> Najpierw zajęmałyśmy im normalne ciuchy, a teraz jeszcze ciuchy sportowe. Nic nie będą miały. <laughs> Oj, mały peszek, dziewczyny. Gdzie się ukryjemy w szkole, co? Okej. O nie! No to się nie dzieje. Och, ja tą Sonię uduszę. No nie mogę w to uwierzyć. Najpierw ukradła nam ciuchy na zmianę, albo ktoś, a teraz jeszcze rzeczy sportowe. No jak my teraz wrócimy do domu? No nie mam pojęcia, ale ja tak nie wracam. Pija, co się robi w takich sytuacjach? Chyba musimy to gdzieś zgłosić, co? Nie wiem, może na przykład pani wuefistka zadzwoni do naszych rodziców, żeby przywieźli nam jakieś rzeczy. Pojęcia nie mam. Ja nie mogę, jaka lipa. Totalna. Yy, przepraszam, pani Silna. Yy, mamy pytanie. Halo? Hmm, dziewczynki, czegoś zapomniałyście z sali? Wie pani co, mamy problem, bo ktoś ukradł nam nasze rzeczy i sportowe, i na przebranie, i nie mamy w czym wrócić do domu. Co mamy teraz zrobić? Hmm, a co to? Co to za rzecz? Czy to nie Hani i Pi? Co one tutaj robią? Idę to zgłosić. E, pani Różo? E, przepraszam bardzo, znalazłam rzeczy moich koleżanek leżące w holu szkolnym. One muszą ich teraz szukać na dole, w sali gimnastycznej. Ach, momencik, i dzwoni telefon. Naprawdę, że ktoś wykręcił tym dziewczynom taki numer? Myślałam, że tak już się nie robi. No słuchajcie, dziewczyny, mam bardzo dobrą wiadomość. Dzwoniła do mnie pani Róża z sekretariatu, że rzeczy się znalazły. Znalazła je wasza koleżanka w holu szkolnym. Uff, całe szczęście! No całe szczęście, Hania, chyba bym spaliła się ze wstydu. Ja też. No całe szczęście zostały znalezione, ale Hania, wiesz co, mi się wydaje, że to nie mogła być Sonia. Ona naprawdę była cały czas z nami na W F-ie. Ale kto inny mógł nam ukraść te rzeczy i po co? Nie rozumiem powodu. Ja mam przeczucie, że to ma coś wspólnego z tymi bliźniaczkami. Myślisz? Ale to by było naprawdę podłe i zresztą jaki miałyby motyw? Zupełnie nie rozumiem, że jesteśmy koleżankami Beaty? Hmm, podejrzane.
Hmm.